Witam. Dzisiaj zabieram Was na mecz piłkarski. To nie byle jaki mecz piłkarski, bo na spotkanie 1/16 finału Fortuna Puchar Polski, w którym trzecioligowy Zawisza Bydgoszcz podejmuje ekstraklasową drużynę Radomiaka Radom. Oczywiście Radomiak jest faworytem, nie da się tego ukryć, ale Lechia Zielona Góra czy wczoraj Resovia Rzeszów albo Motor Lublin pokazały, że można grać z ekstraklasowymi drużynami. Mało brakowało, Rekord Bielsko-Biała wyeliminowałby ekipę Pogoni Szczecin. Więc może dzisiaj też będzie jakaś niespodzianka w Pucharze Polski. Zobaczymy. No mam nadzieję, że to będzie ciekawy mecz. A Zawisza będzie grać na podobnym poziomie jak przeciwko GKS-owi Tychy. Zapraszam na dalszą część materiału. Muszę powiedzieć, że trochę dziwnie się czuję, bo nie tylko, że ławki są przerzucone pod trybunę, gdzie przeważnie są najwierniejsi kibice zespołu, ale też tak ta otoczka, już dawno nie było czegoś takiego w Bydgoszczy. I już wiem, że mecz skomentuje Tomasz Lach. Wczoraj był w Poznaniu na meczu Lecha ze Śląskiem Wrocław, dzisiaj jest tutaj w Bydgoszczy. No, w miarę często do Bydgoszczy przyjeżdża. Nieraz go widuję na meczach Sportistów KKP Bydgoszcz. Miałem okazję go poznać 8 lat temu na meczu Zawiszy Bydgoszcz z Zagłębiem Lubin, kiedy to był finał Pucharu Polski właśnie w Warszawie. Ja tak sobie po prostu pochodzę, jeszcze zobaczę, gdzie mogę się ustawić, bo naprawdę jestem zdezorientowany lekko, ale no liczę naprawdę na fajne widowisko.
Zadyma na trybunach.
Kolego, wiadomo, o co chodzi, panowie, jesteśmy z wami, będziemy jeździć, będziemy dopingować, bo to nie o to chodzi, że się obrażać, ale dajcie coś od siebie, rozwiążcie swój problem między sobą.
Jesteśmy po meczu Zawiszy Bydgoszcz z Radomiakiem Radom. Ekstraklasowa drużyna wygrała 3-1. Trudno powiedzieć, czy zasłużenie, bo jednak kibice z Radomia, którzy przyjechali na ten mecz, mieli duże pretensje do stylu gry. No, Zawisza dosyć dobrze rozpoczął to spotkanie. Wysoko podchodzili, przeszkadzali Radomiakowi, zdobyli bramkę. Później ten karny, no wydaje mi się, że nadal by padła bramka, gdyby nie ten faul, więc troszeczkę jakby to się przyciągnęło przez to w czasie, że to był ten rzut karny. No było blisko, żeby bramkarz Zawiszy wybronił, ale się nie udało. Później w drugiej połowie znowu rzut karny. Tam widziałem, że długo sędzia Pskit czekał na decyzję VAR-u, bo było analizowaniem. A jeśli chodzi o ten trzeci gol, no to już po ładnej akcji. No, Radomiak Radom gra dalej, Zawisza Bydgoszcz odpada, ale to i tak jak na trzecioligowca daleko zaszedł. Z mojej strony to wszystko. Za uwagę dziękuję. Leszek Grabowski. Do usłyszenia.